Specjalista chorób wewnętrznych, Uniwersytet Medyczny w Łodzi. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Po 2 tygodniach rząd cofnął zakaz wchodzenia do lasów i parków. Co pan radzi ludziom, którzy siedzą w domach?
Oczywiście nadal radzę zachowywać ten odpowiedni dystans od innych osób nieznanych, nie mówię od rodziny czy od bliskich, i zdecydowanie wychodzić na świeże powietrze, iść do parku, przespacerować się po lesie, poddychać świeżym powietrzem, a mieszkania intensywnie wietrzyć.
Świeże powietrze jest bezpieczniejsze w tej chwili niż mieszkanie, niż cztery ściany?
1000 razy bardziej od pozostawania w mieszkaniu.
Dlaczego?
Dlatego, że wirus na świeżym powietrzu wraz z wiatrem bardzo szybko, że tak powiem, przesuwa się w inne miejsca i się rozcieńcza w tym powietrzu. Udowodniono, że klimatyzacja, wentylacja jest jednym z czynników, które roznoszą wirusa wśród nas, dlatego biura, bloki, tam gdzie są wentylacje, szpitale, zole, to są miejsca, gdzie po prostu zakażenie się szerzy w tempie piorunującym.
No tak, a z drugiej strony mieliśmy ten zakaz wchodzenia do lasów. Pan uważa, że był błędem?
Nie rozumiem podstaw takiego zakazu, więc nie mogę się wypowiadać, czy był błędem, czy nie. Natomiast z punktu widzenia zdrowia, podkreślam zdrowia, to nie było dobre dla ludzi i widzieliśmy, że liczba zachorowań w tym czasie bardzo wzrosła.
No tak, ale były takie na przykład symulacje, że można się zarazić podczas biegania w lesie, że jeżeli jakaś osoba biegnie za nami, biegacz oddycha, wypuszcza powietrze z wirusem, osoba z tyłu może się zarazić. Dzisiaj możemy biegać już po lesie i możemy chodzić po lesie bez maseczek. To jest bezpieczne?
Tak, jest to całkowicie bezpieczne odnośnie tych doniesień, że się można zarazić idąc za rowerzystą, proszę wierzyć, to jest po prostu jedna wielka bzdura, nie ma żadnej poważnej pracy na ten temat, w przeciwieństwie do prac dotyczących klimatyzacji czy pomieszczeń zamkniętych. Chcę również powiedzieć, że co jest ważne, kogo atakuje koronawirus? On atakuje ludzi o osłabionej odporności, a nic tak dobrze nie poprawia odporności jak kontakt z naturą. W czasopiśmie Lancet jest praca, gdzie starsza osoba wychodząca do parku i siedząca na ławeczce, nawet nie chodząca, ma o 30% mniej infekcji wirusowych niż osoba, która siedzi w domu.
No właśnie, i też problemem są te starsze osoby, które w tej chwili zostały bez rehabilitacji, bez ćwiczeń, w czterech ścianach. Co one chociaż mogą zrobić, żeby właśnie, jak pan doktor mówi, profesor mówi, wzmacniać tą swoją odporność? Gdzie wychodzić? Ile razy dziennie?
Pierwsza rzecz, na pewno nie palić papierosów, jeżeli ktoś pali. Druga, prawidłowo się odżywiać. Trzecia, można w domu wykonać proste ćwiczenia, nawet na zasadzie usiąść na krześle i wstać z krzesła 10 razy i kilka takich serii dziennie. Wchodzić po zakupy, po prostu kupować codziennie świeże pieczywo, iść w tym celu do sklepu w godzinach między 10 a 12, czyli to są godziny wyznaczone dla osób starszych.
No właśnie, bo czym się może skończyć takie kilka miesięcy siedzenia w domu bez ruchu dla starszych osób?
No już Hipokrates mówił, że tak naprawdę z jednej strony po pierwsze nie należy szkodzić, a z drugiej strony nie może być lekarstwo gorsze od samej choroby. To jest powtarzane teraz wielokrotnie. Dla starszych ludzi izolacja społeczna, to, że się nie ruszają, jest większym zagrożeniem niż wirus.